Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj znowu mierzymy, ale tym razem e, bonprix. Mam taki dość e, spory karton, mam tam kilka fajnych rzeczy i są jedne buty. E, to są takie naprawdę bardzo, bardzo fajne rzeczy. Dawno nie miałam tak udanej paczki z Bonprixa, więc jeśli Was to interesuje, to zapraszam do oglądania dalej. Pierwszą rzecz już standardowo mam na sobie, e, właściwie dwie rzeczy, bo są to też e, rajstopy, ale pierwsza rzecz jest to sukienka. E, sukienka kupiona z polecenia rekomendacji znajomej na Instagramie. Paulina, jeżeli to oglądasz, to bardzo Ci dziękuję. I jest naprawdę bardzo fajna. To jest taki też mój kolor, właśnie moja, moja Hania też w takim kolorze bardzo fajnie wygląda. Nawet blondynkom na jesień on, on pasuje. Tylko chyba jednak wzięłam za duży rozmiar, bo tutaj trochę jest e, za dużo luzu. Jak ktoś nawet szuka e, nawet na brzuszek ciążowy, to śmiało tutaj wejdzie, a na długość będzie w porządku, bo nie będzie za krótka, bo ona mi w tym momencie sięga tak no do kolana. Mam metr siedemdziesiąt pięć wzrostu, e, więc myślę, że mam, i mam czterdzieści osiem na pięćdziesiąt, więc spokojnie te czterdzieści cztery, czterdzieści sześć mogłabym mieć, by była bardziej tutaj po prostu dopasowana. Tutaj też bym e, sama bym się czuła bardziej komfortowo, ale zobaczymy, bo ponoć może się skurzyć w praniu, więc no zobaczymy. Mi się ona spodobała, bo ona kosztowała jakieś grosze, e, jakieś chyba czterdzieści parę czy pięćdziesiąt złotych, a była na jakiejś promocji, więc po prostu stwierdziłam, że zamówię, zobaczymy jaka będzie, bo są też inne kolory. Długi rękaw, bardzo taki elastyczny. Tutaj chyba kamera trochę przekłamuje kolor, bo on tak naprawdę jest bardziej taki żywy, żywy żółty. Nie wiem, czy to tak gdzieś złapie, ale właśnie bardzo fajnie wzór. No, materiał jest bardzo elastyczny, więc tutaj spokojnie duże biusty wejdą, duże brzuchy, duże biodra, więc naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajna sukienka. Druga rzecz to są rajstopy. Pokażę Wam je w ten sposób. To są takie czarne, kryjące rajstopy. Nie, nie pamiętam jakie to jest właśnie, czy to jest sześćdziesiątka czy osiemdziesiątka. No są takie, no widzicie, dość mocno kryjące. Mam czterdzieści osiem na pięćdziesiąt rozmiar i one są właśnie tylko wpakowane w taką, tylko w taki kartonik malutki. Nie pisze mi tutaj właśnie jaka jest grubość tych rajstop, ale to Wam wszystko podlinkuję na dole. Wszystkie linki będą tam. Rozmiar jest ok, bo mam bardzo wysoko, sięga mi dotąd. Ja takie rajstopy najbardziej lubię, już czuję, że mi nie będą zjeżdżały, bardzo wygodne, super się trzymają, więc to naprawdę te rajstopy chyba e, potestuję je trochę, bo tak naprawdę dopiero teraz pierwszy raz je przymierzyłam.
Ale jak potestuję, to myślę, że będę dalej polecać, bo dużo właśnie osób pyta, gdzie kupuję rajstopy, bo no, ciężko jest znaleźć takie dobre rajstopy na większy e, rozmiar. Kolejna rzecz to jest taka sukienko, e, sukienko tunika sweter, bo to jest taki swetrowy materiał. Bardzo fajna, bardzo mi się spodobał właśnie kolor żółty właśnie z, z tymi takimi wzorami troszeczkę wydłuż-, wydłużającymi sylwetkę, biały z czarnymi pasami. To są takie rękawy. Generalnie ona jest dosyć długa, bo no, zakrywa spokojnie tutaj, e, pośladki, sięga nawet trochę poniżej. Z przodu tak samo, więc no, myślę, że spokojnie jako sukienkę można ją nosić. Ja mówię, ja mam metr siedemdziesiąt pięć wzrostu i mi to zakrywa, więc dla osób niższych, e, będzie to tym bardziej jeszcze sukienka, chociaż ja chyba jednak wolałabym nosić ją może do takich jeszcze bardziej kryjących rajstop albo do leginsów, nie wiem, już tak jeszcze, no bo tak przy takim większym podniesieniu rąk do góry, no to ona też się cała unosi, więc tutaj może być ta strefa po prostu widoczna, <laughs> tego byśmy nie chciały. Więc myślę, że jako tunika właśnie do leginsów takich grubszych albo po prostu takich mocno kryjących typowych rajstop, do tego botki albo kozaki, e, i myślę, że, że będzie w porządku, więc to jest naprawdę bardzo fajna. Ja ją też kupiłam na jakiejś promocji chyba za, e, czterdzieści dziewięć złotych. Super. Tylko kwestia właśnie widzę, że znowu kolor trochę jest przekłamany, ten żółty jest, e, trochę bardziej, e, żywy. I takim moim absolutnym hitem, taką perełką z tego haulu jest właśnie ta sukienka, e, dresowa z takim lampasem, e, panterkowym na rękawie i tutaj wzdłuż do końca. E, to jest taka typowa właśnie sukienka krótka, mini też albo właśnie do grubszych rajstop, albo do leginsów, ale jest tak wygodna, jest tak fenomenalna. Ja sobie jeszcze ją tutaj przeplotłam paskiem, zaraz Wam pokażę, jak wygląda bez paska, bo jest taka, taka właśnie luźniejsza, więc też jest, nie jest taka mocno szeroka, więc rozmiarówka myślę jest typowa, e, bo mam chyba też czterdzieści osiem na pięćdziesiąt, bo się bałam, jaki to tam materiał, ale materiał jest fajny, bo jest, e, cienki, nie jest taki, wiecie, jakiś ocieplany, to jest jeszcze taka, myślę, bawełna z, z elastanem i ona ma, ona ma jeszcze kaptur, więc jak ktoś lubi. I generalnie naprawdę jest bardzo wygodna, tu jest komfortowa, więc też nawet jak kobiety na jakiś, nie wiem, ciążowy brzuszek potrzebują nawet takiej dopasowanej, to rewelacja. Na długość też jest super i ona była dosyć droga, bo ona z tego co kojarzę kosztowała chyba sto trzydzieści pięć złotych albo sto czterdzieści, więc, e, cena dosyć wysoka, ale polecam, naprawdę jest bardzo, bardzo fajna, taka idealna do latania właśnie, wiecie, na jakieś szybkie zakupy, żeby tylko nie zmarznąć. Sukienką, bluzą na siebie nakładamy i jesteśmy gotowe. Jeszcze zapomniałam, że mam do pokazania buty, takie, wiecie, bardzo fajne, takie cichobiegi do, do latania. Zaraz wam tu pokażę.
O, tak one wyglądają. Ja w ogóle to jest mój wymieniony rozmiar, bo ja zamówiłam sobie swój czterdzieści dwa, okazało się, że jest sporo, sporo za duży. No i zamówiłam czterdzieści jeden i ten jest ok. Chociaż mam też taki jeszcze większy luz, więc nawet nie wiem, czy bym w czterdziestkę nie weszła, ale już nie chciałam też ryzykować. Bardzo fajne, mięciutkie. A ten łańcuch taki, wiecie, jest e, plastikowy, ale są takie bardzo wygodne właśnie do wkładania na szybko, właśnie nawet, wiecie, wejdą normalnie. Więc do sukienki, nawet tej właśnie panterkowej też super to wygląda. Bardzo fajne są. Cieszę się, że trafiłam, bo szukałam takich, e, wiecie, butów, które szybko mogę założyć, szybko ubrać i się nie zastanawiać nad niczym. I czarnej właśnie, i na skarpetkę wejdą, taką, wiecie, stópkę schowaną, albo właśnie taką grubszą rajstopę. Bez problemu, tylko właśnie e, chyba trzeba po prostu brać rozmiar, albo nawet e, dwa rozmiary mniejsze. Ja mam wysokie podbicie i szeroką stopę, więc jeżeli też takie macie, to, to te buty też będą na Was pasowały. Jeszcze z takich e, rzeczy, wiecie, takich typowo <laughs> przyziemnych do ubrania, e, zamówiłam sobie taki dwupak e, krótkich spodenek do spania, bo ja śpię tylko, tylko w takich, długich mi jest za gorąco nawet zimą. E, I tutaj mam czter-, rozmiar czterdzieści cztery na czterdzieści sześć, jedne są takie zwykłe, e, pudrowe róż z taką szarą tasiemką, a drugie są szare, e, w takie białe groszki i tasiemka jest różowa. I one też są, rozmiar widzę, że też jest taki lekko zawyżony, więc można brać spokojnie rozmiar mniejszy, się naciągają, więc bardzo fajne bawełna, taka lekko prześwitująca, więc do spania dla mnie nawet na zimę są idealne. I ostatnia rzecz, właściwie dwie, ale traktowana jako jedno, to jest dwupak spódniczek krótkich. To są takie, wiecie, zwykłe, ta jest właśnie czarna w takie białe groszki, a ta druga jest zwykła czarna. Nie mam do czego właściwie teraz jej przymierzyć, ale to, to wiecie, taka zwykła, po prostu nic nadzwyczajnego. Dla mnie jest fajna, bo dla mnie jest z wyższym stanem, więc zakrywa mi idealnie pośladki, a też mogę sobie spokojnie ją do talii podciągnąć, bo one są bardzo, bardzo elastyczne, więc się nadają. Tu mam chyba też rozmiar tak, czterdzieści cztery na czterdzieści sześć. Już mam chyba kilka rodzajów tych spódniczek. Już wcześniej miałam rozmiar większy, teraz do tego mniejszego zeszłam. I właśnie ona też była na jakiejś promocji, chyba dwadzieścia trzy złote za dwie spódniczki, więc naprawdę bardzo fajna cena. Bardzo fajnie się w nie zaopatrzyć, bo właśnie do grubych rajstop one i latem, jesienią, zimą się bardzo fajnie sprawdzają, więc też Wam je bardzo mocno polecam. Ok, w dzisiejszym haulu to tyle. Taki krótki, szybki haul, ale już te rzeczy leżały, więc e, czekałam, żeby w końcu Wam je pokazać, żeby też móc je w końcu <laughs> nosić, bo zawsze, wiecie, czekam, żeby najpierw Wam je starać się nagrać film, a później dopiero wszystko do prania i do noszenia. Właśnie tej sukienki już się nie mogę doczekać, kiedy właśnie już będę mogła sobie w niej śmigać, bo jest naprawdę bardzo komfortowa.
Z tym paskiem podoba mi się bardzo. Jeżeli byście pytały o pasek, to jest z Sinsay za dziewięć złotych. Tutaj właśnie on jest na mnie mały, generalnie tutaj w pas, ale na talię, bo to taki właśnie typowo chciałam do talii, do tej sukienki, więc dziewięć złotych spoko cena, więc bardzo fajny. Tak więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, to dajcie znać, czy dalej nagrywamy więcej takich hauli, czy szukamy coś jeszcze Bonprixa, czy może jakiś inny sklep, coś Was interesuje. No to postaramy się coś zadziałać i może po prostu zamówimy coś z innego sklepu, żeby troszkę urozmaicić. E, jeszcze mam Wam do pokazania kilka fajnych rzeczy z Reserved, z C and A i, i, i kilka takich perełek z takich bucików plus size'owych, więc to też czeka na nagranie, nie mogę się do tego zabrać, bo tego jest najwięcej zdecydowanie. No i jeszcze buty, super płaszcz mam do pokazania i, i chyba to na razie będzie tyle. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia kolejnym razem. Pa!